Hej, hej, witamy po krótkiej przerwie w naszym y, japońskim cyklu Japonia oczami fana i zapraszamy na spacerek po y, tokijskich sklepach fanowskich, a właściwie tak między półkami, pomiędzy różnymi gadżetami, y, nie tylko mangowymi y, i nie tylko first handowymi. I second handy, i first handy to coś, co jest powszechne y, w Tokio, wśród fanowskich sklepów. I my, będąc za każdym razem w Tokio, oczywiście nie możemy sobie odmówić, żeby między takimi półkami sobie pobaraszkować. No, który fan by sobie tego odmówił, moi drodzy, to jest absolutne must have. Jak widzicie, te gadżety są tu różne. Zazwyczaj jest tak, zwłaszcza po pandemii, że najczęściej można spotkać gadżety z tytułów albo klasycznych, które są po prostu nieśmiertelne i cały czas gdzieś tam krążą w tej sferze fanowskiej, albo te, które akurat w danej chwili są na topie. Oprócz tego, rzecz jasna, jak tutaj widzicie, są gadżety, y, które po prostu zawsze są, czyli Studio Ghibli, y, które pod względem gadżetów jest niesamowite i zawsze oferuje bardzo fajne, mm, różne gadżety, nie tylko y, takie do zabawy dla młodszych fanów, ale również dla tych starszych, którzy wychowali się na, na produkcjach y, tej wytwórni. Zauważycie też, że oczywiście są tu pewne tematy również nieśmiertelne spoza mangi anime, czyli tutaj gdzieś przeleciało nam kątem oka, mm, przeleciały nam gadżety z Gwiezdnych Wojen. Jak widzicie tutaj o, po lewej stronie tego typu miejsca, one są nie tylko kolorowe na półkach, ale również mają bardzo kolorową infrastrukturę, schody, ściany, wszystko to jest przyozdobione fanowskimi y, grafikami. Tutaj po lewej stronie widać, że jesteśmy w y, Animate, w placówce w Ikebukuro. To jest nowa placówka, która po pandemii powstała, bardzo duża i y, cóż, no, zobaczymy, co z niej wyrośnie, bo tak jak na razie byliśmy w niej, to więcej jest miejsca niż gadżetów, ale to jest taki popandemiczny kryzys i faktycznie z gadżetami jest troszkę słabiej. Tutaj widzicie sklep w Ikebukuro, ale taki bardziej fanowski dla yy, mm, bardziej dla kobiet, dla dziewcząt. Bardziej tutaj dominują tematy yaoi, shonen ai i temu podobne. No i jest tu cały czas bardzo duży wybór fanowskich sklepów, choć po pandemii sporo się zmieniło. Do zobaczenia w następnych filmach.